Aga, Muffinka, gdzie wy macie ciała?
Gdzie jest moje ciało?
Ja chociaż mam czapkę elegancką.
Nie no, ja też mam czapkę. Tyry, tyry, tyry. Pływamy sobie w trawie.
Wyglądamy jak jakieś krety w ogóle. <laughs>
Jak są te laleczki voodoo, które czasem wiszą tak na czyimś lusterku od samochodu.
Jak żółwie.
Ania, czy to jest twoja ręka?
Gdzie? Ej, to moje!
To... <laughs>
O!
O Boże!
Gra polega na tym, że musimy znaleźć swoje ciało, więc musimy się rozdzielić i poszukać swojego ciała.
To ukradł moje ciało.
Jak ktoś znajdzie moją rękę, nogę, no to dajcie znać.
O, ciasto!
O nie, tu jakieś tsunami było!
Znalazłam ciasto! I szarlotkę!
Ej, jestem cała.
Oj!
Nie, jednak nie.
Ej, zacięłam się w szachach. Co jest tutaj? Oj! Wow, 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 wow.
Najadłam się.
Jakieś turbulencje szachowe! Kto chce ze mną pograć w szachy?
Boże, widzę mój tors! Widzę mój tors! Widzę mój tors!
Czekaj, ja nic nie widzę. O, tu coś moje.
Tak!
To leżę ja? A skąd to się tu wzięło? To się rusza? Moja ręka się rusza.
Ej, ktoś mi ubrał mój tors! Halo! Oddawać moje ciusze.
<laughs> A ja mam swój!
Werka aferka, o! Dobra, mam ciało przynajmniej. Nie mam jeszcze rąk i nóg.
Jestem ciekawa, komu z nas uda się uzbierać najwięcej swoich rzeczy. Możecie widzowie obstawiać, nie?
Kitek, co tu robisz? I czemu kradniesz czyjeś rzeczy?
Ej!
O Boże!
Ej, moja noga! To moja noga! To moja noga!
Bardzo,
Tak!
Kradnij jej, kradnij jej!
bardzo ładna.
Nie!
Bardzo ładna.
Ej, oddawaj moją nogę!
Też, też mi się podoba.
Uuu, jakie łóżko!
Czekaj. Uuu, ale umięśniona.
Tu jest...
Ała! Jak ty mnie...
Jak cię...
Oddawaj moją nogę!
Jak...
Boże, jak ja wyglądam!
Łóżko kitkowe tu jest jakby. I nawet jego pokój jest. Niesamowite.
Co ja robię?
Oddawaj moją nogę!
Nie, jestem umięśnionym, umięśnioną, nie wiem czym.
Ty, ale w wannie znalazłam drop, dwie nogi, nie?
Twoje?
Nie! <laughs> Ale w wannie w ogóle! To wygląda, jakby ktoś komuś odkroił w wannie nogi, nie?
Przez chwilę myślałam, że ktoś czyjąś rękę na patyku smaży.
Czy ja...
Na grillu tutaj, ale to nie, na szczęście nie.
Uuu, tu można wpłynąć. Wow.
Moja noga! O!
Oddawaj ty moją nogę, a nie!
Brakuje mi jednej ręki.
O, o.
A, bo to jest Werki! Okej. To ja już ci zostawiłam chyba twoją.
Oddawaj moją nogę! Nie wiem, jak gdzieś wlazłam.
Łopanie. Czyje to jest w końcu?
Hmm.
Ej, ja nie wiem w końcu, czyje to było.
Ja mam na pewno, Ania, twoją rękę, nie?
Płynę do ciebie. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie, to jest moje. To jest na pewno moje, ale... <gasps> A nie, to nie moje, dobra. Mam sprawdzić.
O, ty tu jesteś. Oddawaj moją nogę!
Jak ja wyglądam?
<laughs> Bo cię prądem porażę.
Ale tam jest twoja noga! Tam jest twoja noga, ja już ją wzięłam. Ta już jest moja.
Dobra.
Walcz z tą dziewczyną, nie ze mną.
Czy ty wsadziłaś moją nogę do ogniska? A nie, tutaj jest.
Nie!
Dobra.
Co wy robicie tam?
<laughs> Już myślałam.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
O, misiu.
O, dobra, ukradnę czyjeś ramię.
Ej, ktoś mi ukradł nogę!
Niech będzie. To moje. Ej, to jest moje ramię? Nie, bo to taka goła ręka jest. Ja mam jeszcze rękawek tutaj.
Tu można kraść sobie części ciała, jak ma się ubrane już?
O. No właśnie to jest zastanawiające.
No tak.
Aha, ktoś mi nogę zajumał jedną.
To nie moje.
A, ja widzę nawet chyba kto. Ja widzę nawet kto.
To nie była moja, to nie była moja. Ej, widzę tutaj go.
Ale ładną mam bluzkę.
Kitek, oddawaj nogę.
Stój!
O, dobrze, dobrze, Wera, kop go, kop go.
A, dawaj. Powaliłam go.
Wy wiecie, że ja znalazłam bluzkę z pompą pudinem?
Nie, ja go poraziłam prądem. Chodź tu.
O.
Ładna jest, no.
O, to chyba kitka. Stój, stój.
Ja mam jego rękę, nie?
A wy... Ej, Aga, ty masz moją no...
Okradamy go, dawaj go, dawaj go, lejemy go.
Znaczy moją rękę.
<laughs> Stój!
<gasps> Ty, ty masz moje szelki!
Jak go... Jak go walnąć?
Ja mam twoją
O!
O!
bluzkę!
Powalony!
Dawaj mi moją
A jak go okraść?
Ja nie wiem, jak go okraść.
bluzkę!
Ja mam paralizator, ja go mogę tutaj, patrzcie, <laughs> o, przewrócić.
Ej, czy można kopać kogoś?
Jak komuś zabrać tą nogę moją? Oddawaj, stań na chwilę, bo chcę zobaczyć!
Dobra, ja idę szukać mojej
O!
Ej, ty wszystko nam pozbierałeś.
ręki.
Jak to zabrać? Nie da rady, to jak ktoś mi zabrał?
No właśnie.
To chyba on musi, wiecie?
Pokaż się przodem, Kitek. Pokaż, jak wyglądasz w mojej bluzeczce. No pokaż się. O, jak słodko! Pięknie.
Gdzie moja ręka? Gdzie moja noga? O, to jest jakaś jaskinia.
Boże, Aga, ty lej to, że to twoja noga, to jest twój labubu.
<laughs>
La pupu, labu, labu, la.
On ci ukradł labubu.
Ale nie, ja mam mojego labubu przecież, zobacz.
A, a czyj to jest labubu? To mój labubu! Kitek mi ukradł labubu.
To jest, no...
O nie. Kup punch.
Masz moją rękę?
Uderzenie.
A ja tu chodzę, szukam.
pięćdziesiąt robuxów.
O, a tu jest czyjeś, co to jest?
Dobra. O, jak to się robi?
Noga. Ej, będę miała przynajmniej... A nie, bo to jest druga noga. To ja muszę ją zostawić tutaj niestety.
Słuchajcie, bo w ogóle widzowie się bardzo często pytają, czy Kitek jest w odlotowych B F F, bo na każdym odcinku jest.
Ja myślę, że tak, że jest.
Kitek jest chyba impostorem.
Kitek po prostu jest wsparciem energetycznym Ani, dlatego <laughs> tutaj jest.
Dokładnie, jest moim sercem w tym momencie. Oddawaj mi moje serce!
Sercem czy mózgiem?
W tym momencie ma moje serce.
Okej.
Żołądek też.
Ja komuś w ogóle rękę zajumałam, a to nawet nie jest moja ręka.
Możesz się poczekać. Co? Czas na odnowienie? Ale jak to?
O, o, co?
Co ty zrobiłeś?
O nie, dobra, ja się muszę schować, schować do piramidy, do piramidy.
Jest! Mam! Mam!
A!
Ale fajnie udało mi się.
Dobra, schowałam się, schowałam się.
Boże!
Jak to się Kitek zniszczył?
Co się wydarzyło?
No nieźle.
Jakaś bomba!
Kitek!
Zobaczcie, tutaj jest Shrek nawet. Co jest?
Pogięło cię, ale to było niemiłe. Ja już prawie byłam cała.
No nie, a miałam chociaż swoje ciało, no. <laughs> Ja, ja biegam bez brzucha.
No nie!
Dobra, biegnę, widzę moją nogę, widzę moją nogę, biegnę!
Ja też moje różowe rzeczy.
A!
A mnie ktoś goni, bo go okradłam.
Dobra, mam.
On mnie goni z jedną nogą!
Czekaj, to nie moja noga. Gdzie jest moja noga?
Z jedną nogą mnie goni!
Tak zabrał Adze części ciała, a gdzie są moje części ciała?
Czemu ty bierzesz ca...
Najważniejsze mam mojego labubu. Oj, oj, nerka nieważna, labubu ważniejsze.
Ej, tam coś jeszcze leży.
Goni mnie ziomek!
Tam coś jeszcze leży.
Weźcie tego ziomka z samą nogą, on mnie goni cały czas, bo mam jego rzeczy. Mam jego nogę i dwie ręce.
No to ciekawe, czemu cię goni.
Weźcie go, kopnijcie!
Ej, gdzie są pozostałe rzeczy? A,
On mnie cały czas goni! On się uwziął!
tu jeszcze jakaś noga, ale przy...
Dobra, czekaj, pomogę ci.
Stop it!
Pomogę ci, poczekaj.
Stop it! Jak wy to robicie? Wy to kupujecie za robuxy, czy za bogaci jesteście?
Ale co?
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs> Wszystko jasne.
Bom!
Co? No ja nie...
No bo Aga potrzebowała pomocy.
No, że... Ej, żartujesz, że moje rzeczy są tam, gdzie ja byłam?
Tak, to prawda.
Dobra, szybko.
O Nie.
Zostaw moją nogę chociaż raz!
A, to ja wiem, gdzie ja byłam.
Idź se weź coś innego!
Biegnę. Ej, to moje ciało leży? Nie.
Moja ręka, a moją rękę.
O nie, tsunami jeszcze ktoś przywołał, nie wierzę.
A gdzie są moje pozostałe rzeczy? Ciekawe. Ale jak to tsunami?
Tutaj, więc rzeczy powinny.
To jakoś przyjdzie po nas?
Nie mam pojęcia. Ej, są rzeczywiście tutaj moje rzeczy. A, szybko, bo mi ktoś nogę ukradnie.
A wiecie, że ja byłam na drugim końcu mapy, jak to się stało?
Super wyglądam, naprawdę.
Ej, tu coś się pali. Ej, ogólnie nie widzę tego tsunami. Uuu, wow, jaki tors mam.
Mój labubu.
O, nie wierzę, ja jestem jakimś tralalelo, tralala, co jest?
Właśnie szczerze mi się nawet bardziej podoba ubieranie tych innych rzeczy niż, <laughs> niż swoich jakby.
Ja nie pamiętam, gdzie ja zostawiłam moją jedną umięśnioną rękę, a taka ładna była.
Dobra, idę do was.
Ej, nogi mi brakuje.
Ja jestem cała.
Musicie zobaczyć. Kitek, patrz na mój nowy strój! O nie, kto mnie przewrócił? Nie! Proszę mnie zostawić! Proszę mnie zostawić! A masz!
O Boże, słyszałam pala, pala, palarnizator.
Larnizator?
Palarnizator, tak. Jak stąd wyjść?
Nie, czekaj, ja chcę Adze pokazać. Nie wiem, gdzie jest Aga. Aga, gdzie jesteś?
Ja jestem, gdzie są te domki. Właśnie zapomniałam, jak stąd się wychodzi. O, tutaj, dobra. O, co to jest?
Czekaj, pomogę ci. Pomogę ci.
Wow, ale mam fajną
Tylko współpracujmy.
Adrien, jak ten z Miraculum.
rękę teraz.
Spotkałam Adriena.
O, nie trafiłam, ale jest powalony.
Ej, ej, ej! Adrien mnie podrywa! Ja tu się czuję rozchwytywana przez jakiegoś Adriena. Nie, nie możesz nic od...
O, widzę Agę. Aga!
Odsuń się ode mnie! Nie
Aga!
Gdzie ty jesteś?
chcę żadnych adoratorów!
Trala, tralala, ile się...
Pomocy! Goni mnie!
A tu, o Boże, co to jest?
Nie! Ale podoba mi się.
O nie no, Kitek, co mnie kopiesz, jak cię zaraz kopnę. Ja nie mam twojej ręki. Bardzo ci dobrze.
Ej, jak powiedzieć chłopakowi grzecznie, grzecznie zostaw mnie?
Tak się zadziera. Oddawaj nogę. Dawaj nogę.
Okej, napiszę mu dawaj nogę.
Dawaj nogę. Dawaj nogę.
Uuu, tu jest czyjaś... Nie, to nie moje.
Jak cię rozsypać? No nie.
To też nie moje.
Ej, czekaj, Muffinka, znalazłam twoją nogę.
Gdzie? Gdzie ona jest?
Dobra, mam. A nie, czekaj, bo ja swoją zostawiłam.
Szukam jej.
Jestem przy wejściu na piramid, ale między lasem.
Czekajcie. Piramid, piramid.
Czy tam leżą moje nogi? Nie, to nie moje.
Czekaj.
Pamiętasz, gdzie był piknik?
Fontanna? Nie, nie, nie. Chyba przy jakichś domkach jestem. Kurczę, czekaj. O, da- o, o, czekaj, czekaj, czekaj.
A, to daleko jesteś.
Piramidy mówisz?
Ta noga lepsza, dobra, fajnie.
Tak, tak.
Kitek, czy ty mnie powaliłeś? Jak ja cię zaraz.
O, o tutaj.
<gasps> Nie, Kitek!
Muffinka!
Nie, ja się teraz muszę zająć moim...
Tutaj!
Nie! Adrian ukradł mi serce! Walcz o moją godność, Kitek! O mój Boże, Boże!
<laughs> Plan mózgu. Widziałaś, jak wyglądam? Jak tralalelo tralala.
Werka, nie spodziewałam się tego.
Już powoli tracę I Q przez ten strój.
Werka, czy ty się dobrze czujesz? Co ty wzięłaś te rzeczy?
Nie właśnie, coraz gorzej mi, co, coraz mi gorzej. Zamieniam się w brainroty, tracę rozum i mózg.
Co każdy odcinek Wera traci trochę I Q, nie? Jak Robloxa ogólnie.
Jak się przebieram za tralalelo tralala, proszę mnie zostawić!
A!
Proszę mnie zostawić!
To tracisz nawet dwa razy wtedy więcej, no.
Nie! Zostawcie mnie!
Wera, tobie chodziło o te kokosowe piramidy?
Zostawcie mnie! Chodź tutaj!
Słuchajcie, tutaj na środku jest taka żółta smuga i tu jak niby wejdziesz i masz wszystkie części, to wtedy chyba coś się wydarzy.
Tutaj była twoja noga, o.
Tak? Moja noga!
Tutaj jest twoja noga.
Ała! Kitek, jak ja cię palnę, Boże!
Dobra, weźcie sobie to ciało, nie potrzebuję tego ciała.
Nie! Co ja Fuj, zdobył,
O, moja noga. A!
O!
fuj!
<laughs> Teraz jestem muffinką.
Nie, moje, moje!
Jej, jej.
<laughs> Powiem tak, ten skin, który teraz mam na sobie, podoba mi się dużo
No nie.
Chciałabyś to ciało?
bardziej. Ja mogę tak zostać.
Dziękuję, dziękuję, ale znowu zgubiłam nogę.
Proszę. Ja to w ogóle nie mam ani ciała, ani nogi, ani ręki.
O panie.
Chodził lisek koło drogi, nie miał ręki ani nogi.
Ogólnie taka ciekawostka, ja nigdy nie widziałam moich rąk. Jakby wcięło je.
Czekaj, tu coś leży. A to nie.
Wcięło je.
Dobra, nie trafiłam. Czekaj.
Nie ma moich rąk.
A! Jest!
Totalnie ich nie ma.
Powalony! Powalony!
Czekaj, moja noga!
<laughs> Czekaj, powaliłam jeszcze raz go. Oj, ale wpadł. <laughs> Jakie fikołki on tu robi.
Czemu wy go, czemu wy go tak bijecie? Co on wam zrobił?
Bo ja chcę kitka uderzyć, a kitek jest za blisko.
Weźcie mu, nie pozwólcie wstać przez całą grę, żeby aż wyszedł z gry.
Właśnie.
Dobra, ja idę szukać swojego ciała. O, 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 jakaś
Moją?
Tak, chcę moją nogę.
ręka leży. Czy to moja ręka? Czy to moja ręka? Czy to moja ręka? Tak, to moja ręka! Jej, jej.
Jest!
Ale ja nigdy nie widziałam swoich rąk.
Jest! Jest! E...
Gdzie one wsiąkły?
Boże, Kitek, gdzie, tw- gdzie twoja noga?
Może ktoś ci ukradł, no właśnie.
No nie!
Może tam?
O kurczę, czekaj! Zdobyłam wszystko moje! I co ja mam teraz zrobić? No właśnie nic.
Pomóc nam szukać naszych części
Eee, to
Ma, masz
ciała.
ja wchodzę w smugę!
wszystko? To idź tutaj!
Wchodzę w smugę!
Idź tu! I ciekawe, co się wydarzy.
Hmm.
Czy chciałbyś stracić wszystkie części ciała i zdobyć jeden punkt?
O.
What?
No za jeden punkt to chyba warto, nie?
Super.
O, noga. Nie, to nie moja noga.
A on krzyczy, to moje! On pewnie jego rękę mam. <laughs>
<laughs>
Dawaj go! Dawaj go!
Moja ręka pływa w basenie.
Dobra, dawaj tego! Dawaj tego tutaj, Emo, bo on mnie goni. Emo, Emo.
Emo girl.
Bo on chce rękę, żebym mu oddała. Ja mu nie oddam, ona jest fajna, mi się podoba.
Nie dawaj ręki.
Wyglądam jak cyborg.
Nie przyjmuj oświadczeń.
Oni we dwójkę mnie gonią, to jest niesprawiedliwe, weźcie ich ode mnie, Jesus!
Absolutnie.
Aga, znalazłam twoją rękę!
To weź ją!
Ale by, by musiała swoją... No nie mogę, bo swoją porzucę niestety.
Bo my tu walimy z kitkiem, afera jest!
Ale jest w domku.
Dołącz, pomóżcie!
Dobra, jak coś wiem, gdzie leży twoja ręka, to przyjdziemy zaraz po nią. Tutaj jak, jakaś noga, noga. Ja jestem w tych
Ja ci dam
Ej, nogę ktoś
domkach teraz, co wy byliście.
zarywać do moich części ciała.
zabrał moją!
O, Kitek, twoją nogę w sypialni znalazłam. Tutaj, gdzie jest fontanna i w jednym domku. Aga, i tutaj też twoja druga ręka jest.
O, ale ładny gorset!
Ale gdzie?
W tym domku, koło fontanny.
Ale ładne!
To idę.
Dobra.
To tą jedną rękę mogę ci wziąć, bo to jest druga ręka, więc ją wezmę.
Ale ja już mam ładniejszy. Ja mam ładniejszą bluzkę. Ja mam taki gorsecik, wiesz?
A to ja jestem w zimie, oj, to nie tutaj, czekajcie, źle poszłam.
To jedną rękę mam. O, Kitek, chodź tutaj. I tam w sypialni na, na górze jest twoja jedna noga.
Dobra, biorę mój, bo jeszcze ktoś mi zabierze.
Czy możesz się nad nim tutaj nie... No.
O, pajęczyny!
Ej, oni mnie cały czas we dwójkę gonią!
Zjepadam stąd.
Idź na górę. Chodź tutaj gdzieś na górę.
Ty masz moje ciało. O, oddała mi. Oddała mi ta dziewczyna. Jak to?
Ania, ten Adrian teraz mnie goni cały czas.
To dobrze, zakochał się już w tobie.
Dobra, idę do was. Idę tam porządek zrobić, bo nie wytrzymam.
Weź! Weź tego żółtego!
Unik! U unik!
Weź tego żółtego!
Unik! Unik!
Słuchaj, jak, jak pozbyć się stalkera?
Dobrze, lejemy go! Dobrze!
Dać mu inną ofiarę.
<laughs>
Tak się kończy bieganie za nami. Dobrze mu! Tak! Już nie wstanie w tej grze.
No nie wstanie, nie wstanie. Dostał już nauczkę chyba.
Ej, czemu ja nie mogę się w to kółeczko
O, moja
Dobra, ja idę
ubrać? Takie
ręka!
dalej szukać swoich rzeczy.
słodkie.
A Aga, właśnie ja ci rękę miałam oddać, czekaj.
O wow, to już będę miała dwie, wow!
Gdzie ty jesteś?
Tutaj wyszłam. A tu jest kit, kitek, tu jest twoja ręka.
Tylko czekaj, prawą czy lewą?
Dobra, to brakuje mi jeszcze nogi. <laughs> Kradniesz go całego. Wyszedł z gry!
Podoba mi się ten paralizator. Moja ręka tu leży?
Adorator wyszedł z gry?
Wyszedł z gry, tak!
Nie, to nie moja ręka.
Ten żółty wyszedł z gry.
Ohoho.
No cóż, poddał się.
Poddał się, no patrz, widziałeś, tu jest twoje łóżko, tu jest twój pokój do nagrywania, widzisz to?
Moja noga?
Chodź tu.
Nie, nie,
Moja noga?
No chodź na chwilę, zobacz, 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 zobacz co tu jest.
nie.
Ale widziałeś co tu jest?
A tu?
Nie, bo ty chcesz mnie zaciukać nożem, nie.
Zaciukać no.
Znalazłam moją rękę w wodzie! Ona była ledwo co widoczna. Dobra, to brakuje mi jeszcze nogi i ciała.
Mi brakuje tylko nogi, jakby ktoś widział czerwoną nogę, to umówcie.
A mi nogi i ręki. Różowym też nie pogardzę.
O, może tutaj? No weź, kitek!
Ciało do ciała.
Tym za mną łazisz, dziewczyno. Tak myślałam.
Dobra, wezmę to. Fly Emirates. A, to, to, to jest Real Madryt, tak?
No i tusz mi ukradł.
Czemu tu jest
Ja
Co za...
ręka trzyma nogę?
wyglądam...
Ręka trzyma nogę.
Jaki mały głupek.
Ja wyglądam jak jeden wielki klocek teraz. <laughs> Jak klawisz od klawiatury jakiś wyglądam.
Co?
No nie, nie wiem, nie pytajcie.
Boże, ta dziewczyna za mną do łazienki wchodzi!
Gdzie jest moje ciało?
Co ty chcesz ode mnie?
Kto ukradł koszulkę Werki Aferki? Halo i gazolin. Ten się doigra z moim paralizatorem.
Ja się jej boję, idę sobie stąd.
<laughs> Aga, zatrzymaj się.
Nie.
<laughs> Zatrzymaj się.
No nie ma.
Ała!
Nie ma, nie ma.
<laughs> Zakarania dostała.
Tek, oddawaj mi moją nogę.
Dobra, idę na pustynię.
Zazdrościłeś mi.
Ale na tej pustyni nic tu nie widać.
O.
Jejku.
Hi, hi, hi. Nie. Nie ta noga! Kurczę! No nie oddawaj mojego to. Eee, ja mam nie, nie stópcie.
Wow, tu można nurkować w ogóle. Co tu się dzieje?
O, to weź zerknij, czy tam nie ma czasem mojego ciała.
Pomyliłam
Bo
Można na plaży
nogę.
chodzę, chodzę, szukam.
zanurkować w ogóle. Jestem syrenką, bo mam, nie mam jednej nogi, więc wy, wygląda jakbym była syrenką.
Mam sobie, no. Mogę użyć jej, gdy chcę.
O.
I miała coś pomiędzy nogami, ale dobra, nieważne.
A co tu się dzieje? Dobra, wychodzę, przepraszam.
Co?
<laughs> Zobaczcie, widzowie, jak to wygląda.
<laughs> Ja tego nie widzę, ale już się domyślam, nie?
<laughs> Jak bułka jakaś.
A, jest mi przykro, nie ma nigdzie mojego ciała.
Dobra, pod wodą chyba niczego nie ma, ale w ogóle to jest dobre miejsce, żeby ludziom kraść rzeczy i chować je tu pod wodę. Oni nie będą wiedzieli. O, czekajcie, tu jest jakaś jaskinia. Pływam tam. Strasznie się tu obraz buguje. Co tu jest?
Nie mogę nic znaleźć.
Jakąś mgłę mam przed oczami.
Co, co to? Ja nic nie widzę w ogóle. Ej.
Ja też nie. Aha.
Kitek! <laughs> Co się cieszysz?
Ten jak tam się cieszy.
Co się cieszysz? Gdzie jest moje ciało?
Gdzie jest moja noga?
Daj mi nogę, daj mi nogę.
Ojejciu, tak ciepło, ja właśnie sobie nurkuję.
O, kibel. O fu, to ktoś nasikał do kibla.
Co jest?
Jesteś pewna, że to było siku?
I to nie byłam ja!
To chyba dobrze, że ktoś nasikał do kibla, a nie obok, prawda?
<laughs> No to też jest.
Ej, ja nic nie widzę.
Uwaga, niespuszczone siku kiblu.
Wiesz, oszczędzamy wodę, nie?
Ciesz się, że siku, a nie to drugie, bo tam by chociaż śmierdziało.
Nie, dwójeczka. No w sumie tak.
No.
Widzę przez tą mgłę.
Poddaję się chyba. No nie mogę znaleźć niestety mojego ciała.
<gasps> Ty masz ten fajny płaszcz, ja go chciałam!
Jest mi przykro.
Dawaj mi go! Ej, gdzie on jest?
Ja cały czas...
No nie! Moja noga, moja noga, moja noga.
O, ej, masz twoja, twoją rękę ona ma.
Noga. <gasps> Oż ty. To i nie wal, kiedy ja ją chciałam.
Nic tu nie widać.
Cały czas brakuje mi mojej nogi. Nigdzie jej nie ma.
Czy to moja ręka? Czy to moja... Nie, to nie moja ręka.
Mam już wszystko.
Gdzie jest moja ręka?
Gdzie jest moja czerwona noga?
No znowu jeszcze coś tornado. Naprawdę? A czekaj, a jak wejdę w tornado? Gdzie jest to tornado? No weźcie tą głupią mgłę tutaj, bo nic nie widać.
Jakaś głowa za mną łazi i mówi, że jest moją fanką. Ja się jej boję. Ja chciałam tą nogę, która mi zabrała.
To masz pecha.
No widzę.
Kogo mam tutaj powalić?
Gdzie jest moja noga?
No nie.
O, tornado, tornado! Idę w tornado! Wow! Wyłysiałam nawet. Ale mnie zawirowało.
Jest! Mam całość! Mam całość!
Tak, od nowa zacznę. <laughs> Ja chcę jeszcze raz do tornada!
O kurczę!
Ui!
Ja się ogólnie wyszłam gdzieś z mapy, zgubiłam się ogólnie, nie? Jestem gdzieś u góry.
Dobra, szybko pozbierać moje ciało.
Czy ktoś może wziąć tą mgłę, bo zaraz dostanę...
No właśnie, ja też już dostaję.
Gdzie ja weszłam? Co to jest?
To ja sobie poczekam na huśtawkę. Ej, zajęła mi nawet huśtawkę!
Dobra, ja zgubiłam już totalnie moje ciało, nie?
O co chodzi?
To moje, nie moje.
Ty no.
Tu jest moje ciało?
Chyba...
Nareszcie!
A co?
O, Muffinka, mam twoje ciało,
Nagrody jakieś
A ja mam twoją nogę.
idealnie.
dostawać. Czy...
Dobra, dobra, ja komuś ukradłam nogi.
Boże! Widzę! Ktoś tam biega z moją nogą!
Co widzisz?
Widzę go!
Bierz go. O, rękę widzę moją.
Chodź, Wera, tam, w tamtą stronę, tam!
Czekaj, poczekaj, bo ja muszę moją rękę podnieść, poczekaj. A!
Tam gdzieś pobiegł, tam, tam widziałam, widziałam kogoś z czerwoną nogą bieg.
Mam. To chodź, idziemy, idziemy. Biorę paralizator w dłoń i szukamy go.
Może tutaj do domku weszli? Ale ty weź od drugiej strony, jak prawdziwa policja, wiesz.
Dobra, okej, ubezpieczam. Ale tu kitek stoi. <laughs> No co kradniesz ciało muffinki mi?
No pomóżcie mi moją nogę, widziałam gdzieś czerwoną nogę ktoś miał przez chwilę. I tutaj w tą stronę pobiegł.
Może do domku wszedł?
No właśnie nie wiem. Tu biega, bo on gdzieś ją wyrzucił po drodze tą nogę?
Tu nie. Tam muffinki nogę widzę.
Moja noga.
Czy to ty?
Oddawaj moją nogę. Widzę schowana za domem. Jaki głąb kapuściany.
<laughs>
Dobra, ja, ja wygrałam grę jako druga.
U.
To ja nie wygrałam ani razu niestety.
Ania była pierwsza, tak?
Ja już dwa razy się pos poskładałam.
Wszystkie zdobyła części. No ale to ja też idę tam, bo chcę zobaczyć, co ten punkt mi da jeden.
Ja niestety, mi się nie udało.
Co to, bo tam jakaś jest skrzynia i tam chyba można coś za punkty odbierać.
Serio?
Nie! Nie zdążyłem!
Wiem, nie zdążyłeś. Dobrze ci tak.
Ale mam labubu, przynajmniej w tej grze mam labubu.
Czekaj, gdzie była ta skrzynia? Tu jest skrzynia.
O, czy to moja ręka? Nie, to Agi ręka tutaj jest. Aga, ty mówiłaś, że wszystko znalazłaś.
No bo ja weszłam do tej żółtego światła, żeby mi punkt dało. I czekaj, bo tu jest jakaś skrzynia.
A, a to okej.
I co, ja mogę tutaj coś... A nie, to nie jest.
Idź. A, Muffinka, twoją nogę widziałam jak coś, tam za domkiem.
Co ja mogę za ten
Ja właśnie też nie wiem.
punkt zrobić niby?
Nic nie masz.
Dziękuję, <laughs> wezmę sobie.
Że pewnie w tabeli jest się wyżej i tyle.
A może...
Eee.
Łe, ja myślałam, że mogę jakąś nagrodę dostać, nie wiem, cukierka.
Nie trafiłam, nie trafiłam.
Albo chociaż kopa na rozpęd bym dostała za ten punkt.
No.
No nie wiem, cokolwiek.
Banana, nóż. A, tu jest coś. Nóż, sto wyników.
A, tu są! O Jezu, dziesięć!
Skóra banana, dziesięć.
O Jezu, to bardzo dużo.
Nóż masz za sto. No nic.
O nie, co to za burza jeszcze jakaś z piorunami. Aga, patrz jak ładnie wygląda.
Pięknie, ja też pięknie wyglądam, zobacz, sama głowa. Tak mi jest dobrze, ja nie potrzebuję ciała.
No.
Nic mi dzisiaj do szczęścia nie potrzeba.
Kitek, te laski czekają z twoimi nogami.
Jakoś tak to leciało. <laughs> Ty się wywaliłaś na twarz.
Wpadła w trawę.
<laughs> Widzowie, a jeżeli chcecie, żeby nasze części ciała,
Wróciły na swoje miejsce.
to zostawcie, Wera, ile łapek w górę?
dziesięć tysięcy!
O tak, bo inaczej nie pogramy już nigdy więcej w Robloxa. <laughs> Samą, tak, samą głową byłoby ciężko.
Głową będę.
Co dwie głowy to nie jedna.
<laughs> A mamy aż trzy.